Rzadko robimy promocje, ale dzisiaj wyjątkowo zrobimy. Tylko na jeden dzień, tylko na dzisiaj jest piętnaście procent zniżki, czyli sto pięćdziesiąt złotych zniżki na program Wystartuj jako coach. Program kosztuje dziewięćset osiemdziesiąt złotych i do końca dnia można skorzystać ze zniżki stu pięćdziesięciu złotych. Ten program jest dla coachów, którzy dopiero zaczynają, którzy potrzebują mieć podstawowe doświadczenie, zdobyć podstawowe doświadczenie, wyjść po pierwszych klientów i mają z tym trudności. Program trwa, trwa dwanaście tygodni i absolutnie przeprowadzi Cię przez cały proces. Od, począwszy od tego, żeby umocnić się wewnętrznie i poczuć się pewnie jako coach, przez to, żeby y, nauczyć się mówić o coachingu, o swoim coachingu, czy o swoim jakiejś już w kierunku specjalizacji, y, tak żeby nas rozumiano, y, nauczyć się wyjaśniać proces coachingowy, ustawić sobie pierwszą cenę właściwą dla siebie na ten moment, nauczyć się przeprowadzać ym, wstępne sesje i nauczyć się podstawowych strategii najlepszych do pozyskiwania klientów na początku, na tym pierwszym etapie, kiedy jeszcze po prostu po-, potrzebujemy wyjść i zdobyć doświadczenie i trudno nam to idzie. Zapraszam serdecznie. Promocje robimy rzadko, a dzisiaj Dzień Kota, więc z Dniem Kota wszystkim właścicielom składamy życzenia i robimy promocję.